Witam was w 13. odcinku z serii Minecraft XMAS. Ostatnio zaczęliśmy robić szkielet naszej nowej górki w wiosce, czyli robiliśmy nową, wielką część naszej wioski. A w dzisiejszym odcinku mamy zamiar ją skończyć, w sensie tą górkę. Mam nadzieję, że skończymy, a ja już nie gandzolę, zostawcie suba i lajka, no i zapraszam do oglądania. No i witam wszystkich w 13. odcinku z serii Minecraft XMAS. W ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie tą górkę, no w sumie nie zrobiliśmy, no ale zaczęliśmy i w dzisiejszym odcinku musimy ją dokończyć. Ja dopilnuję tego, że w dzisiejszym odcinku ją dokończymy, więc się zabieramy do roboty. Mamy 7 fajerwerek, więc musimy sobie iść je uzupełnić. Na szybko tutaj coś tam porobimy. Mam nadzieję, że skończymy gdzieś zrobić to wszystko do 5 dnia, 135. 5 dni na to mamy, więc jest to sporo i no właśnie mam nadzieję, że sobie skończymy to do tego dnia i zaczniemy od tego czasu, jeżeli nam się uda to zrobić, coś następnego, coś co musimy też zrobić. Czekaj, po co ja tu przyszedłem? A, po fajerwerki, dobra. Mamy fajerwery i idziemy, no idziemy robić, no co? Od razu zaczynamy robotę, bo roboty jest dużo i nie wiem, czy damy radę w dzisiejszym odcinku skończyć tą górkę. Zostało mało, już na pewno została mniejsza, już na pewno z połowa gdzieś jest. A skoro robiliśmy w ostatnim odcinku przez cały odcinek, no to to znaczy, że teraz też by tak wypadało, że cały odcinek, mam nadzieję, że nie. Także dobra, ja wam przypominam o zostawieniu łapki w górę i suba z dzwoneczkiem, no i napisaniu jakichś waszych pomysłów na projekty, jakie mógłbym zbudować na naszym świecie. A my się zabieramy do roboty, no i jak co odcinek sobie będziemy komentowali, co robimy. Będę wam opisywał, a ja będę zapierdzielał przez te kolejne dni. Także no, robota. No i lecimy. Robienie lin, zbieranie dirta i robienie lin. A nazajutrz skończyłem je robić dla pierwszego piętra. Nie można się tym jarać i trzeba zacząć robić następne piętro. Dlatego robienie lin i dam wam timelapsik, bo ciekawie to wygląda. Chyba. No i 132 dzień, a my skończyliśmy robienie lin. Teraz patrzcie tą sztuczkę. 3, 2, 1. O, wiecie, który my mamy dzień. Założę się, że nie wiecie i teraz wam tego nie pokazuję, ale to ile tego było roboty z tym, to to jest po prostu katorga. Naprawdę nie sądziłem, że nam to tyle zajmie. To było po prostu rozstawienie tego dirta, ale przez to jak duże my to mamy, to zajęło nam to bardzo, ale to bardzo długo, więc niestety, ale to jest ostatni dzień w dzisiejszym odcinku. No dosłownie ostatni dzień i jeszcze się zachodzi słońce, no po prostu nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Mega długo to robiliśmy, teraz sobie jeszcze rozstawię grass bloki, żeby rosło nam. Nie wiem, czy tak w ogóle będzie rosnąć, raczej tak. I no, nie wiem, totalnie nie wiem, no. Zajęło nam to bardzo długo. Ja wam teraz dam taki plan wydarzeń wszystkich dni, mniej więcej, ale jedyne, co pewnie tam będę mówił, to się powtarzał, że budowa, tam kopanie, budowa, kopanie itd. My postawimy sobie te grass bloki, żeby tutaj rosło na grass, bo jest tylko i wyłącznie dirt. No i dobra, w drugim dniu zaczęliśmy wykładanie dirta, potem poszliśmy uzupełniać ekwipunek i znowu wykładanie. Trzeciego dnia wykładanie, zbieranie dirta, wykładanie i wykładanie. Czwarty dzień zbieranie dirta i zwróćcie uwagę na to, w jakim stanie zostawiłem naszą łopatę. No a teraz patrzcie, co się stało. Także znicz dla naszego młota pneumatycznego. Wykładanie dalej i poszedłem zrobić nową łopatę. Młot pneumatyczny 2. Przy okazji nadałem mending na nasze buty. Zdobywanie dirta, wypełnianie przerw, uzupełnianie EQ, wykładanie, uzupełnianie i następny dzień. Wykładanie i w końcu pierwsze piętro skończone. Dobra, nie podniecamy się i lecimy dalej. Wykładanie, uzupełnianie ekwipunku, naprawa łopaty, wykładanie i zabijanie fantomów. Uzupełnianie EQ i następny dzień. Wykładanie, uzupełnianie, wykładanie, uzupełnianie. Kolejny dzień. Wykładanie, naprawa łopaty, uzupełnianie EQ, wypełnianie, uzupełnianie, wykładanie i w końcu skończyliśmy. Poszedłem jeszcze na farmę gunpowdera, wróciłem, zrobiłem fajerwerki i poszedłem na tego pręta. Dobra, w takim razie jak już widzieliście wszystko, co tutaj się działo, to zobaczymy sobie z ciekawości, odkąd ja to buduję, to tak mnie ciekawi, ile my wykopaliśmy i postawiliśmy dirta. Wchodzimy w statystyki, wchodzimy w itemy i sprawdzamy tutaj dirta. Dirta skopaliśmy 32 tysiące, a postawiliśmy 48. I nie wiem, czy dirt zaliczy się od razu z grass blokiem, ale jeżeli nie, to i tak grass blocka wykopaliśmy 31 tysięcy. No, powiem wam tak, ja podczas tego kopania 1000 bloków miałem w ekwipunku i te 1000 bloków starczyło dosłownie na wypełnienie trzech tych lin takich, co my robiliśmy. No tylko trzech, dosłownie tylko trzech. A tam było ich, nie wiem, z 50 może łącznie albo 100. No 100 raczej nie, ale z 50. Mega długo to nam zajęło. Tak mnie palce bolą. Już się cieszę, że mogę odsapnąć, ale i tak jestem trochę zawiedziony, bo... Zawiedziony, no ja nie jestem zawiedziony na siebie, tylko po prostu na to, że mamy 139 dzień i film wyjdzie najprawdopodobniej bardzo, ale to bardzo krótko. W sensie teraz będziemy gadać przez ten dzień, także przedstawię wam plany, jakie sobie tutaj wymyśliłem podczas budowli. Sobie myślałem dużo nad tą serią, myślałem nad wieloma rzeczmi, Nieskończenie wiele myśli miałem po prostu podczas tego budowania. No, to budowanie w końcu mi zajęło 3 godziny. A, jeszcze, ja w ogóle nie spałem podczas tego wszystkiego. A jeżeli chodzi o fantomy, to po prostu je zabijałem i one się zrespiły 5 minut po tym, jak ich zabiłem. Także mogłem sobie tak na spokojnie robić. Także jeszcze to, że nie spałem, no ci, którzy po prostu grają w Minecrafta i wiedzą, ile to jest dzień i noc, ten cykl, to wiedzą, że to zajęło mi bardzo długo, mimo że to jest 10 dni i może się wydawać, że 10 dni to jest malutko. Ale dobra, nieważne. Bardzo dużo rzeczy sobie obmyślałem, robiąc to. Mianowicie zaraz wam pokażę pewną rzecz, tylko sobie wyłożę te grass bloki, żeby nam się to robiło. Później je sobie oczywiście skopiemy. Tak więc grass bloki wystawione. No i dobra, obmyślmy sobie, co tutaj zrobić. Mamy tą górkę i oczywiście tą górkę będziemy musieli sobie udekorować, także myślę, że następny odcinek będzie na to poświęcany. I mamy tą górkę i wszystko byłoby spoko, gdybyśmy mieli tylko tą część, jaką widzimy, ale spójrzcie na to. My tu mamy jeszcze tyle, my tu jeszcze mamy tyle, co tutaj zbudowaliśmy. Także będzie tutaj lekki problem i ja sobie obmyśliłem, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Mianowicie 100 dni spędziliśmy na tej części, 100 dni spędzimy na tej części i 100 dni spędzimy na tej części. Chodzi o to, że po prostu będziemy rozbudowywać sobie powoli, a więc na razie zajmiemy się tą częścią. Dobra, pomijając już to, to jeszcze sobie jakoś uformujemy tą górkę i najprawdopodobniej sobie też zrównamy, tak jak tutaj, to wszystko w jedną wielką górę, także też będzie dużo roboty z tym, ale na razie sobie zajmiemy tą częścią, a górę sobie ostawimy. Następna rzecz to już wam pokazuję. Ta część wioski. Tutaj naprawdę dużo rzeczy możemy zrobić i na pewno nie zostawimy tego w takiej postaci, jakie teraz jest. Proszę, dajcie mi to załatać tą dziurę świetlną, no nie mogę, no. W ogóle to znowu nam się fajerwerki kończą zarąbiście. Daj mi to załatać, szkielet! Nie no, szkieletu, no nie, no dobra, katorga. Dobra, ja sobie obmyślałem mniej więcej, co tu zrobię, a w ogóle to nie wiem, czy widzicie, ale ja tu wykopałem dosłownie, tutaj były góry jakieś wielkie i nie wiem, czy wy widzicie to, ale tutaj dosłownie, tu w tym miejscu wykopałem około 50 koła pewnie tego dirta, o ile nie więcej, także. Więc mam tutaj pewne pomysły już, ale jeżeli macie jakiś pomysł, to z chęcią go wysłucham, dlatego piszcie w komentarzach tu na dole, co według was tu powinienem zrobić. Na pewno powinienem to oświetlić, to jest pewne, ale mnie wkurzały te moby podczas robienia tego wszystkiego. Ale dobra, już nieważne, już nieważne. Kopiemy sobie tego węgla, bo sobie tworzymy torcze i rozświetlimy tu mniej więcej. Baby zombie. Ej, no właśnie, ile tego jest? No proszę was, ogarnąć się.
Ej, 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 ej. Jakiś agresor, co on ma miecz z sharpnessem 10? Kopiemy dalej tego węgla, bo chcemy sobie zrobić te torcze. No proszę, creeper. Nie, wybuchnę. Dobra, myślałem, że wybuchnę. Więc no, piszcie w komentarzach, co powinienem tu zrobić. Ja myślałem nad jakąś wielkim laboratorium, coś w tym stylu, że na środku będzie jakieś, nie wiem, gdy jakieś Area 51 normalnie tu stanęła jakaś, albo jakiś, nie wiem, fundacja SCP. Ale naprawdę jest dużo pomysłów. Myślałem też nad wielkim magazynem, ale nie wiem, jak bym tutaj ten magazyn zmieścił. By to musiało być jakieś korytarze, jakieś labirynty dosłownie z tego magazynu, także wydaje mi się, że nie będzie to za dobry pomysł. A chciałbym zrobić bardzo wielki magazyn w przyszłości z tym, jak to się nazywa, mechaniką automatycznego sortowania rzeczy, bo to mi się bardzo przyda, ale to już jest daleka przyszłość, tak szczerze mówiąc. No, także piszcie i lecimy teraz tu. Oj, jak widać wschodzi słońce, zaraz będzie 140 dzień i koniec odcinka, no cóż. Więc ja sobie uczyszczę ekwipunek oczywiście. Bierzemy patyki. No nie, dobra, więcej was nie było. Dobra, no i co? Nie wiem, porozstawiamy sobie to na odpierdziel, ale teraz nie będziemy się tym zajmować, najprawdopodobniej zostawimy to na ostatni odcinek, bo zaraz kończymy, ale do 140 dnia myślę, że się pobawimy tym torczowaniem. Dzisiejszy odcinek i wcześniejszy przyniósł nam, szczerze mówiąc, dobre rzeczy. Wywalone, że zajęły nam one długo i bolą mnie ręce i zaraz idę do lekarza, czy nie powinni mi, kurczę, jakiegoś gipsu założyć na palec. No i co, znowu miecz Sharpnessem 18? Bo jeszcze domy będziemy musieli budować. O nie, ja z domami mam złe wspomnienia, bo te syfy w ekwipunku, o na... Te materiały trzeba będzie zdobywać. Dobra. Nie przejmuję się tym na razie, nawet sobie nie przypominam o tym, tylko sobie to oświetlamy. To mi się wydaje, że będzie wyglądało zarąbiście, jak będzie oświetlone całe, bo teraz na razie jest takie, wiecie, oświetlone jedna dosłownie dziesiąta tego. No i zobaczcie, ej dobra, to będzie wyglądało tutaj zarąbiście, a jeżeli jakbyśmy tu coś zrobili, to już w ogóle. Także no, piszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś propozycje i nie tylko na tą dziurę, tylko też ogólnie, jeżeli macie jakieś propozycje, bo no tak jak mówię praktycznie w każdym odcinku, że byście pisali, a to co za impostor? Nie mam dirta. Już mam. Okej. Dobra, mam zardzewiałe ręce, nieważne. O, patrzcie, tu się już w ogóle robi. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Nie był on długi, podejrzewam, że nie ma on naprawdę dużo minut. W ostatnim odcinku mówiłem, że jest krótki odcinek, a wyszedł 17-minutowy, jakoś to zrobiłem, nie wiem jak. Dosłownie jest jakaś iluzja czasowa, dobra, nieważne. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie suba i lajka, przypominam, napiszcie w komentarzu jakieś propozycje do naszej serii. No i to jest nasz progres, a ja wam żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.